Witajcie. Ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest Morze Studów, wideoblog o tematyce Lego. T L G opublikowało zdjęcia kolejnego wielkiego zestawu oraz pewnego małego polibagu, który budzi wielkie kontrowersje. Ja osobiście uważam, że jest brzydki jak noc. Lego opublikowało także filmik, w którym nas informuje, jaki będzie następny zestaw wyprodukowany w ramach projektu Lego Cuusoo. Na stronie duńskiej firmy zabawkarskiej pojawiła się także nowa minigierka, tym razem prezentująca się całkiem przyzwoicie. Dotyczy serii Lotr i jest to bitwa u Czarnej Bramy. Światło dzienne ujrzał także pierwszy trailer drugiej części Hobbita oraz trailer The Lego Movie, filmu, który zapowiada się na obowiązkowy seans dla wszystkich afoli i wejdzie na ekrany kinowe już w następnym roku. Po internecie grasuje także kilka zdjęć jedenastej serii minifigures, znaczy niektórych minifigów z jedenastej serii. Już czas.